Patrząc z obecnego punktu widzenia jest to coś niesamowitego, ale dzisiaj weźmiemy pod lupę wyjątkową FIFA 07 na Xboxa 360, która swą premierę miała pod koniec września 2006 roku. A przypominam, że 24 kwietnia tego samego roku Kanadyjczycy wydali grę poświęconą Mistrzostwom Świata, a mniej więcej 6 miesięcy wcześniej na rynku pojawiła się FIFA 06 Droga do Mistrzostw Świata, czyli na przestrzeni około 10 miesięcy i jej wydało 3 gry piłkarskie, z czego ta druga całkiem sporo różni się od pierwszej, a trzecia totalnie odstaje od dwóch poprzednich, bo FIFA 07 to był przełom, gdyż jeśli chodzi o gameplay, gra została stworzona niemalże od nowa, co było widać i czuć już po pierwszym jej odpaleniu, gdzie na debiutującej arenie treningowej z jednym zawodnikiem witał nas Ronaldinho, potrafiący jedynie biegać, strzelać i podawać, bowiem w tej odsłonie nie było żadnych sztuczek, nawet fake shota, a prawy drążek służył jedynie do wypuszczania piłki przed siebie. No ale mimo tego, zdaniem wielu graczy, była to produkcja całkiem udana, bo w kwestii gameplayu i tak różniła się wszystkim od poprzednich odsłon, więc była czystą nowością, a przede wszystkim zwiastowała ona początek nowej ery, w której EA otworzyło sobie spore pole do popisu. No aczkolwiek 07, jak to zwykle bywa w przypadku przełomowej produkcji, uboga była także na innych płaszczyznach. W grze oprócz podstawowych reprezentacji znaleźć mogliśmy 5 najlepszych europejskich lig, Juventus wreszcie świata, który z racji na machlojki został zdegradowany do Serie B, oraz Ligę Meksykańską, której obecność w tym gronie zawsze mnie zastanawiała. W tej odsłonie dostępnych było również raptem ledwo ponad 20 stadionów, na których co jasne nie mogliśmy grać w śniegu czy deszczu. Natomiast po przejściu do wyboru zawodników, przeglądając ich statystyki, możemy zauważyć, że to właśnie już tutaj pojawiły się klasyczne cechy, nazywane obecnie stylami gry i można by dyskutować, czy w tak ubogiej grze one naprawdę cokolwiek wnoszą, czy są ciekawostką dla picu, opisującą po prostu danego piłkarza, no bo na przykład co wnosi styl szybki drybler, skoro tu się nawet nie da wykonać ballrolla. Jednak na szczęście od razu dało się odczuć, że zawodnicy posiadający tę cechę o wiele szybciej zmieniają kierunek biegu z użyciem lewego drążka, no i co ważniejsze, tylko piłkarze posiadający cechę dryg potrafili składać się do przewrotki czy też nożyc, no ale co jeszcze lepsze, jeśli ktoś już ją posiadał, to składał się do tego typu uderzenia niemalże po każdym dośrodkowaniu. Więc z jednej strony zdobycie takiego gola było tutaj niezwykle łatwe, ale z drugiej strony cecha dryg występowała bardzo rzadko i najwięcej piłkarzy ją posiadających znaleźć mogliśmy w Barcelonie, gdzie mieli ją Ronaldinho, Messi oraz Eto'o, w związku z czym grając tą drużyną można było wrzucać w pole karne na oślep, a ktoś i tak prędzej czy później składał się do tego efektownego jak na tamte czasy uderzenia.
I mówię o tym tyle, bo jeśli chodzi o smaczki w gameplayu, na tym lista powoli się kończy. W tej tworzonej niemalże od podstaw grze nie było jeszcze zagrań piętą, raboną, skorpionów i tak dalej. Gameplay był ograniczony do absolutnego minimum, a piłkarze strzelali praktycznie przed siebie, bowiem wychylenie drążka przy strzale działało często niemalże jak uderzenie w pełni manualne, co powodowało, że zwykłe wykończenie akcji potrafiło być tutaj dosyć trudne. I to tym bardziej, że bramkarze często bronili bardzo dobrze, chociaż mieli tę jedną słabość, że dawali się łatwo obiegać z użyciem samego lewego drążka. Plusem jest chociaż to, że w FIFA 07 można było strzelać bramki z dystansu i to nawet po bardzo efektownym woleju w stylu Zidana, chociaż akurat teraz po tej dość długiej przerwie od tej gry nie udało mi się zdobyć takiego gola. Jednak ogólnie cała rozgrywka w tej niesamowitej prostocie polegała po prostu na obieganiu boiska i wykładaniu piłki do strzału z pierwszej napastnikowi wewnątrz pola karnego. Co jasne, równie toporne było samo rozgrywanie, jak i gra w obronie ograniczona do absolutnego minimum, ale seria była na tak wczesnym etapie zmian, że nawet zwykły wrzut z autu był jakimś komicznym skakaniem piłkarza z nogi na nogę, bo stworzenie animacji zawodnika kręcącego tułowiem było wtedy chyba zbyt trudne. Pomijając już jednak gameplay, nad którym nie chcę się pastwić, bo sami widzicie po klipach z gry w tle, że w takich warunkach nie trudno było o wylew, który był nieodłącznym elementem tej produkcji. Plusem FIFA 07 jest fakt, że nie miała ona spadków FPS-ów, ani jakichś zacinek zdarzających się w przeszłości. Jednak niestety odbiło się to częściowo na grafice. Bo z jednej strony mamy tutaj jako tako solidnie wyglądającą trójwymiarową murawę, poruszanie się włosów u piłkarzy podczas biegu jest teraz często spotykane i tak samo bardzo dynamicznie wyglądają trykoty, które nie są elastyczne jak w FIFA 06, ale nie są też stałe jak w Mistrzostwach Świata 2006. Natomiast przyczepić można się do sporej liczby innych elementów. Twarze wielu zawodników i jakość podstawowych tekstur, takich jak na przykład stroje, stały tutaj chyba do tej pory na najniższym poziomie, jaki EA zaprezentowało na Xboxie 360, a dodatkowo gra często prezentowała dość ponury klimat. Murawy na wielu stadionach miały odcień dość wyblakłej, wręcz szarawej zieleni, a i otoczenie na tych obiektach nie powalało radosną kolorystyką. Pod tym względem jest to więc takie fifowe GTA 4, no ale FIFA 07 mimo wszystko miała do zaoferowania coś więcej niż szybki mecz towarzyski. Podstawowe tryby gry to kariera, launch oraz challenge mode, który jest tutaj największą nowością, bowiem wykonujemy w nim zadania w przygotowanych meczach, gdzie musimy na przykład rozegrać cały mecz i go wygrać, nie dając się przy tym ani razu złapać na spalonym, albo strzelić bramkę rezerwowym wpuszczonym po 65 minucie, lub mieć posiadanie piłki na poziomie co najmniej 60% i tak dalej. Generalnie więc momenty w FIFA 23 to nie była nowość, bo tutaj mamy niemalże to samo. Natomiast co do trybu kariery, bo to ona jest najważniejszym trybem gry, Prezentowała się ona niemalże tak samo jak w poprzednich odsłonach na PlayStation 2, czyli na start mieliśmy swój sztab, który mogliśmy rozwijać, sprowadzaliśmy sponsora i kupowali zawodników za wymyśloną walutę, ustalaliśmy cenę biletów, by móc więcej zarabiać i tak dalej, i tak dalej. Plusem w tej odsłonie jest fakt, że prawie wszyscy piłkarze mieli tutaj własne zdjęcie z rzeczywistości, co było pierwszym tego typu urozmaiceniem gry, ale w tej nowej grafice był to kolejny fajny smaczek, a minusem fakt, że mieliśmy tu dostępnych raptem 6 lig, no bo tryb kariery w tym wąskim gronie był naturalnie dość mocno ograniczony. W FIFA 07 mogliśmy oczywiście grać mecze rankingowe online, czego z wiadomych względów obecnie nie pokażę. Mieliśmy tu także zakładkę z nowościami z prawdziwego świata piłki nożnej, o wiele więcej możliwości edytowania drużyn niż w poprzednich odsłonach, a także pojawił się nawet kreator własnych zawodników i oczywiście sklep, gdzie za zdobyte punkty mogliśmy kupić piłki, buty, drużynę legend, filmiki z podsumowaniem sezonu najlepszych lig, czy stadion zdegradowanego do drugiej ligi Juventusu. Ciekawe jest to, że poza areną treningową nie było tutaj żadnego innego miejsca do uczenia się rozgrywki, jak znany w przeszłości od lat mecz treningowy, ale z drugiej strony, czego można się spodziewać w grze ograniczonej do prostego podania i prostego strzelania, w której grając na arenie łatwiej jest strzelić gola z rzutu wolnego niż wykończyć akcję sam na sam z bramkarzem, więc o tak wygląda FIFA 07. Absolutna prostota, jednak jest to pierwsza klasyczna FIFA wydana w tamtym czasie na konsolę nowej generacji, która kupiła sobie wielu graczy takimi smaczkami jak ta wspomniana arena treningowa z wielkim telebimem za bramką, pokazującym naszego piłkarza w akcji. No i oczywiście, chociaż w kwestii grafiki jest tutaj o co się przyczepić, to w porównaniu do poprzednich odsłon była to i tak przepaść, chociaż patrząc nawet na ten niedopracowany ubogi gameplay, był on i tak sporym powiewem świeżości, zważywszy na to, że na tym polu FIFA od 4 lat wyglądała niemalże tak samo. No a tutaj powoli rodziła się jednak nowa jakość rozgrywki i nie było wątpliwości, że FIFA 07 jest tylko drobną zapowiedzią tego, co EA może stworzyć w najbliższych latach. I między innymi przez to nie dziwię się, że ta gra kilkanaście lat temu była marzeniem wielu fanów piłki nożnej. Bo też nawet teraz, nagrywając ten materiał, granie w tę produkcję wcale nie było katorgą. Była ona na swój sposób wyjątkowa i myślę, że właśnie w taki sposób FIFA 07 zostanie zapamiętana przez większość graczy. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!